Jak zjeżdżałem zjeżdżalnią, to akurat pomyślałem, że dzisiaj to mogę dostać.
Usuńcie to w ogóle, masakra.
No kurde, Kornel, no masz co robić, na przykład zrzucać 10 kilo po wakacjach.
To jest mój brat, ja nie jestem gej. Kocham cię.
Czy jest szansa, że wystartujesz w ostatnich eliminacjach?
Siemaneczko! Jedziemy na WBW.
Ciszej, ciszej, rano jest.
Siemaneczko, jedziemy na WBW Poznań.
Tak jest. Jedziemy, troszkę zaspani, ale wszystko się ułoży po myśli. Jest tu ze mną mój największy kibic, Jakub Furman.
Cerber, Cerber, Cerber.
Czasem cringe'em troszkę zawieje tutaj, ale zawsze pozytywnie.
Jak tam dyspozycja i nastrój przed dzisiaj?
No spokojnie, myślę, że mi to służy. W Warszawie się trochę zgrzałem tutaj na zimno, na chłodno. Jest, a Kuba pożyczy okularki, żeby był większy luz, jak w Las Vegas Parano Johnny Depp. Kuba, podwójny rym do dobra stacja.
Morda nacja.
Profanacja. Dziękujemy.
Ale jesteś wczuty, schodzę sobie na braga. Łukasz, odwróć telefon i zobacz na ten hałas. Zobacz, jaki wczuty ten debil, nie ma publiki, ziom. Chodzę zajebiście, zawsze kurwa był tu nikim flow. Ej, ej, chodzę na beat, byku, wkurwi mnie, strasznie mnie wkurwił pies, strasznie mnie wkurwił pies.
Ej, zamknij tą pizdę, bo ci kurwa odpowiem. Wchodzisz na braga, dziwko, a nie nawijasz o sobie. To chujowe.
Ej, typku, nie po nazwisku, bo zostanie dzisiaj na pastwisku i wysypisku. Inaczej, jestem tutaj, wiesz dlaczego? Kurwa, lubię bardzo spełniać marzenie Furmiego.
No, zrobiłem 400 km, musiałem słuchać przez 2 godziny dwuznaczności od Kora i Regisa, no to chyba jestem gotowy.
Ej, ty dzisiaj skoro jechałeś, nie?
Jechałem, tak.
Namówiłeś go na to, żeby startował?
No niestety chyba się nie udało.
A ty jak dzisiaj?
A wyśmienicie, przez 2 godziny z Matisem i Kornelem robiliśmy dwuznaczności, więc jestem wytyrany już przed bitwą.
To podaj jakąś dobrą.
Kondratowicz wóz, co się wozisz w chuj.
Prawie, prawie.
No i właśnie na tym poziomie aktualnie jestem.
Dobra, to wyjście za nim jak pewne. Jak się czujesz, będąc teraz finalistą już na eliminacjach?
Wspaniale, mogę teraz przyjechać na eliminację, podoświadczać trochę bardziej niż tylko startować.
<laughs> Jaki wesoły. Jak to jest być na eliminacjach już będąc finalistą?
Komfortowo. Jest luz, fajnie być na bitwie i w ogóle się nie wczuwać, tylko sobie pooglądać, pogadać z ziomkami, więc to jest nice.
Dla widzów, teraz zobaczcie, jaki Pejti jest uśmiechnięty, jak Mati Cash.
Czuję się zajebiście, dzisiaj jest ten dzień, nic złego nie sprzyja, dobry obiad zjedzony, byliśmy na Na obiad był kurczak w cieście kokosowym z ryżem giga elegancki.
Co na obiad?
Poza tym ja reprezentuję dzisiaj Kornela Regela, ponieważ obstawił na mnie na Betfanie i chcę pokazać, że on ma kurwa najlepsze pewniaki, że też potrafię być dobrym pewniakiem, tak?
Czuła, jak wygrała przygotówki. Młody, ja dzisiaj zgarniam za to nagrody i to jest dobre, masz dobre przygody, ta świnia nie może Puścić zagrodę! Twój skill jak metro w Poznaniu, bo nie istnieje!
Jak się podoba? Dlaczego skandują?
Smalczyk bardzo dobrze nawinął.
Fajnie, fajnie, pan za pancem, bardzo spoko, no.
Zadajcie Matisowi pytanie.
Jak się czujesz?
Po czym? Po tym.
Sobie tutaj z wersem,
Usuńcie to w ogóle, masakra.
Ile mogę odjąć panu punktów za bycie nie w tym miejscu, nie w tym czasie?
O. 5.
Najfajniejsze i najgorsze zaskoczenie prelimek?
Najgorsze zaskoczenie, może nie najgorsze, ale najsłabiej wypadł dla mnie gość, który myślałem, że dzisiaj będzie powalczył mocniej, czyli Narys. No niestety nie wyczułem tego wejścia jakoś za dobrze. Szkoda, szkoda. No fajny zawodnik, ale nie poszło dzisiaj. A na plus Smalczyk na przykład. Gość, którego też słyszałem parę razy, ale dzisiaj fajny łańcuch punchy, zobaczymy, jak sobie w walkach poradzi.
Byłem taki wczuty potem, że kminiłem wersy na Farelkę, bo miałem wrażenie, że do barażu mnie w nią
Zrobimy ten Extra Fight Rap Battle, ty i Farelka.
Pocisnę Dunara, jak to jest, że wasz piękny faworyt przepierdala? Jadę tutaj no skill, masz ze mną 2-0, ja ci powiem jak Szpakowski. Niech to kurwa wie, ten głupi skurwysynik, że 2-0 to jest najbardziej niebezpieczny wynik. O! Postaci!
Jak się czujesz?
Zmęczony jestem, naprawdę, ale...
Jesteśmy po waleczce z kim?
Z Manu.
I co, obstawiałeś dzisiaj, że go odjebiesz?
Nie, ni chuja, bo Manu to jest naprawdę przekrojowy freestyle'owiec, dobry w każdym aspekcie. Nie spodziewałem się, ja po prostu wychodząc na walkę wiedziałem, że nie mam nic do stracenia.
Jakieś jeszcze słowa dla Smalczyka przed kolejną rundą?
Wygraj to, Mateusz, kurwa!
Dostaję darmowe jaranie! Darmowe jaranie, a z jego dziewczyną darmowe jebanie!
Tęskniło się za WBW czy nie?
Kurde, no ja tu byłem nie tak dawno, no na dwójkach byliśmy z moim synkiem, no i był ten klimacik troszkę, no. Oglądałem waleczki, na razie najbardziej zaskoczył Smalczyk.
Dobra, cały czas faworytem dla ciebie Felix?
Według mojego kuponu, no Felix to zgarnia. Właśnie słychać potężny hałas i najprawdopodobniej Felix jest jego generatorem. No zobaczymy, no wiesz, to jest kwestia walki, no myślę, że Manu 9 na 10 walk na papierze wygrałby ze Smalczykiem, ale widocznie to była akurat ta jedna, nie? Więc zdarza się wszystko.
Brawa dla Feliksa, jest kotem jebanym, tak jak nawinąłem w walce, bo dawno mnie nikt tak nie rozjebał i pierwszy raz właśnie miałem tak, że po przejebaniu miałem ciary, bo rzucił takiego killera na koniec ze Szpakowskim i że 2-0 to jest najbardziej niebezpieczny wynik, że no już po prostu się kurwa zacząłem tak jarać, że w ogóle mi się riposta jakoś nie składała, coś próbowałem z golem kontaktowym, ale No a co mam się kurwa smucić, stary, za godzinkę se będę w domu, Felix może wygra.
Jaki uśmiechnięty po tej przegranej.
Ja jestem w szoku, jak te WBW wygląda, że faworyci wszyscy przegrywają, ale kurde słusznie przegrywają. Ja jestem w ogóle tak analitycznie patrząc w szoku, jak można obrócić zajebiście to, że masz z kimś bilans do tyłu i zrobić z tego atut, nie?
No.
W taki sposób.
Bo tak jak Recha mi mówił przed chwilą, to on jakoś dwa kroki przede mną był w tej walce i prowokuje jakąś sytuację, żebym ja do niej nawinął i on mi kurwa pizga takiego killera.
Czy ty tutaj przyjechałeś po to, żeby się nakręcić na Katowice, czy po prostu gościnka?
Ja przyszedłem się nakręcić na Betfana. Oczywiście serdecznie zapraszam do oglądania naszych materiałów. No i zobaczymy, co będziemy dalej działać z Betfanem.
Czy jest szansa, że wystartujesz w ostatnich eliminacjach?
Nie, no nie chyba.
Chciałbyś, żeby tatuś na przykład przyjechał do Katowic?
Nie chciałbym, tak szczerze mówiąc. <laughs> No kurde, Kornel, no masz co robić, na przykład zrzucać 10 kilo po wakacjach. No mi się wydaje, że to jest lepszy cel, ale ja mam takie, dwa wilki są we mnie. Jeden chce, żeby był fajny finał ksywkowy, a drugi, żeby nie był finał ksywkowy, żebym miał trochę łatwiej, ale jak tak patrzę na chłopaków dzisiaj, no to nie będzie łatwo.
Niech wygra Bartek dzisiaj, bo należy mu się za 13 lat freestylowania, a w Katowicach i Dzikom niech też zgarnie na przykład Yahoo, kurwa, no i kto tam? Wudo. Wudo też nie miał nigdy finału.
Ja bym chciał, żeby w Katowicach Pukuś wygrał, na przykład.
Też zajebiście. I też mu się należy, kurwa, jak psu jebanie. No.
Felix, chciałem ci powiedzieć, że trochę tak jakby wydłużyłem twój okres niebycia w finale WBW o jedne eliminacje, bardzo cię przepraszam, ale na następnych to robisz, stary, na pewno. Ja jestem mega fanem twojego nawijania i uważam, że w tej nowej fali jesteś, kurwa, wyjątkowy, stary.
Dobra, jako że to jest finał, chłopaki wstali. Uwaga, 3, 2, 1! Finalistą! Finalistą WBW zostaje Felix!
Jak się czujesz i co tutaj za sweterek?
No, sweterek lokalnej drużyny tutaj. Nie miałem w planach używać nawet tego swetra, ale że Bartek się trafił i go kurwa wyprzedziłem go 8 kroków do przodu. Niesamowite. No jak się czuję? No z jednej strony powiedziałem sobie, że mi nie zależy, ale z drugiej powiedziałem fajnie sobie do CV wpisać, że kiedyś coś takiego się udało i nie sądziłem, że mi się kiedykolwiek uda, ale dzisiaj to jest pojebane, jak byliśmy na basenie, bo byliśmy na termach maltańskich, zajebiste, i jak zjeżdżałem zjeżdżalnią, to akurat pomyślałem, że dzisiaj to mogę dostać i ta zjeżdżalnia była taka zajebista, że ogólnie no kurwa powiedziałem, że no dostanę to jak chuj. Ja w ogóle jak nie miałem walk, to ja chodziłem sobie po klubie, zamykałem oczy, jesteś teraz na tej zjeżdżalni, kurwa, i tak się dociągnęło do finału, nie? Wiesz co chodzi. A to jest Patryk Karaś, Rybon mógł być królem punchline'em.
Tutaj tego nie...
Dziękuję, że jesteś kocie.
Pozdro Felix, zajebiście było.
Tutaj tego nie widzicie, to są cztery inne osoby w tym pokoju i wszyscy kisną z tej zjeżdżalni.
Jezus Maria, ty jesteś takim kotem pierdolonym. Może, ja chcę tobie, ja chcę tobie, ja chcę bardziej. To jest mój brat, ja nie jestem gej. Kocham cię.
Masz jakieś słowa jeszcze tutaj do Feliksa?
Gratuluję, stary, zasłużyłeś jak nikt. I ja wiem, że to brzmi jak lizanie dupy, ale zawsze był moim faworytem z tej nowej fali.
Dobrze.
Tak tutaj faktycznie tak było.
No, Arsenal tak naprawdę nie jest takim słabym klubem.
I ostatnie zadanko dla ciebie, spójrz teraz ładnie w kamerkę i masz do powiedzenia dwa zdania Feliksowi dzień przed finałem.
Ty kurwo jebana, jesteś takim kotem, jeździłeś przez kurwa 1,5 roku, fazowałeś sobie jakieś rzeczy w głowie i nigdy się nie udawało. Dzisiaj se powiedziałeś, że tylko freestylujesz, freestylowałeś przez wszystkie walki i ty masz w ogóle niczym się nie ryć, masz iść tam kurwa i iść bawić się kurwa, jesteś kotem jebanym, pamiętaj. Zjedz obiad, nie jedz Chińczyka, śpij długo, żebyś się nie zżygał jak w Warszawie, a znowu będziesz w Warszawie i miej dobre nastawienie i obowiązkowo idź na jakiś basen, jakiś Santiago czy coś, bo to bardzo dużo daje. Tyle, to są moje wszystkie rady dla mnie i ja wiem, że ja się tego rad posłucham.
Widzimy się.
Dziękuję.